Cześć! Dzisiaj zajmiemy się hodowlą dziur, a na celownik bierzemy podrośniętą samiczkę Cyriopagopus albostriatum, która siedzi sobie teraz tutaj. Przerzucimy sobie ją do takiego pojemniczka, który wypełniłem już teraz włóknem kokosowym. Ma tutaj wentylację, zrobiłem jakiś lekki dołek. No i z tego względu najpierw pokażę Wam zbliżenia na nią, gdyż podejrzewam, że jak tylko ją tam wrzucę, ona od razu wejdzie w ten dołek. No i tyle będziemy ją widzieli. To teraz zmieniamy kadr i przechodzimy do zbliżeń samiczki.
Ok, zacznę od małej poprawki, gdyż nie jest to Cyriopagopus albostriatus, tylko po rewizji jest to Cyriopagopus albostriatus. Jak widzicie, nasza samiczka zrobiła sobie bardzo ładny tunel w pojemniku, w którym ją kupiłem. Jest już troszeczkę baloniasta i te kolory są przytępione, więc myślę, że w najbliższym czasie będzie nam linieć. Ale to jeszcze troszeczkę. Naturalnie ten pajączek występuje w Tajlandii, Kambodży i Birmie. I powiem wam taką ciekawostkę, że właśnie w Tajlandii można go spotkać w niektórych miastach jako taką przekąskę na ulicach. Te pająki są po prostu tam zjadane. Jest to pająk podziemny, naturalnie żyje w lasach deszczowych i z racji, że jest to Cyriopagopus, no to tak jak ładnie widzicie teraz na filmie, jest to troszeczkę wredne. W sumie to nawet nie troszeczkę, tylko jest to szybki, agresywny ptasznik z dość silnym jadem, więc naprawdę trzeba przy nim uważać i nie jest on polecany dla początkujących. A teraz przerzucimy sobie naszą samiczkę. Jak widzicie, zrobiłem z jednej strony taki mały dołek. Mam nadzieję, że ona zaraz po wypuszczeniu tam skoczy i nie zwieje nam gdzieś, bo sam brzeg pojemnika jest dość mały. No i jakoś delikatnie ją teraz przepcham. Dobra, no. No i się udało. Fajnie się schowała. Trochę jest już taka otępiała, więc może jednak ta wylinka będzie troszeczkę szybciej niż za parę tygodni. No ale to zobaczymy. No i tak jak myślałem, e, samiczka posiedziała trzy dni w pojemniku, pa-, popajęczynowała troszeczkę, zrobiła sobie jamkę i wyliniała. No ale dobra, lecimy z dalszą porcją informacji. E, taki ptasznik z racji tego, że jest podziemny, potrzebuje wysokiego pojemnika z dużą ilością torfu, aby mógł sobie wykonać norę, w której zrobi gniazdo. E, dodatkowo wymaga wilgotności mniej więcej osiemdziesiąt procent i temperatury w granicach dwudziestu pięciu stopni Celsjusza. E, tak jak mówiłem, jest to bardzo szybki, agresywny ptasznik, ale dodatkowo posiada również zdolność strydulacji, czyli, e, że tak powiem, potrafi nam syczeć.
e, jak się postawi. No ale to będziecie mogli zaobserwować, jeżeli wkurzycie takiego pajączka. Moja samiczka, mimo że mam ją już jakiś czas, ani razu tego mi nie zrobiła. A szkoda, bo w sumie to jest dość ciekawe zjawisko. Nie udało mi się tego nagrać. No ale teraz jeszcze skoczymy i zrobimy troszeczkę zbliżeń. Tak jak widzicie, jej oczy, w sumie paczydła, to są całkiem ciekawe. Wybaczcie, że jednak troszeczkę te zbliżenia są rozmyte, ale no niestety na tyle stać mój telefon ze zbliżeniem, bo te akurat nagrania nie były wykonywane jeszcze w czasie, gdy miałem aparat. Dopiero teraz przeszedłem i zaczynam robić wszystkie zbliżenia i ujęcia aparatem. No a tutaj niestety makro robiłem obiektywem doczepionym do telefonu. No ale myślę, że mimo wszystko nie wygląda to strasznie źle, a nawet jest całkiem spoko. No i powoli będziemy zbliżali się do końca. Ostatnie zbliżonka na odwłok i lecimy z zakończeniem.
Samiczka już sobie siedzi w pojemniku, pewnie za szybko jej nie zobaczę, bo wiecie jak to podziemniak, zakopie się i tyle go widzieli. Ale mimo wszystko mam nadzieję, że chociaż na chwilę czasem wieczorem się pokażę i będę mógł na nią popatrzeć, tudzież zrobić zdjęcie dla Was. Na dzisiaj powoli kończymy. Niedługo, niedługo, bo za tydzień kolejny film. Jeżeli się Wam podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, żeby być na bieżąco. Podejrzewam, że niedługo kolejny konkurs. Zbliża się odbieranie kokonu. Także widzimy się za tydzień. Cześć!